Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest DCS World i Wirtualna Szkoła Orląt, czyli seria, w której omawiamy sobie poszczególne moduły z DCS-a krok po kroku, tak aby były jak najbardziej przystępne i przydatne dla każdego. W tym odcinku zajmiemy się zasobnikiem celowniczym AN/AAQ-28 Lightning II. Jest to zasobnik celowniczy oczywiście stworzony na potrzeby głównie marynarki wojennej USA i pozwala nam na śledzenie celów, na namierzanie celów na ziemi, na jakby oznaczanie ich laserem, również do namierzania broni laserowych, jak i widocznym laserem w goglach noktowizyjnych dla sojuszników. Pozwala również na przypisywanie celów w trybie Target of Opportunity do bomb z serii JDAM i bomb z serii JSOW. I o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Na początek odpauzujmy. Jak spojrzymy się tutaj na dół, na panel z sensorami, mamy FLIR. FLIR musimy przestawić na ON. Możemy sobie też laser właśnie Target Designator przestawić na Save, żebyśmy mogli w następnym czasie użyć sobie markera laserowego. Teraz, jeśli schowamy sobie joystick i przejdziemy na zakładkę FLIR, widzimy, że Targeting Pod jeszcze nie jest gotowy do użycia. Ma przekreślone Ready, ma Not Timed Out, głowica musi się schłodzić, ponieważ jest to głowica widząca w podczerwieni, czyli tak jak Sidewindery, musi się po prostu schłodzić, żeby funkcjonować prawidłowo. Kolejną rzeczą, jaką możemy zauważyć na tej zakładce, jest prędkość podana w węzłach 238 i podana w machach 0,58. Mamy również wysokość w stopach 24 080 stóp. Możemy to schować przy użyciu declutter. Taka wysokość jest odpowiednia do operowania targeting podem, ponieważ im niżej zlecimy, tym większa szansa, że oznaczony i śledzony cel, jak skręcimy na przykład samolotem bądź wykonamy jakiś manewr, to targeting pod będzie chciał ten śledzony, oznaczony cel oglądać na przykład przez skrzydło bądź przez dziób samolotu, czy przez inne podwieszenia, co spowoduje oczywiście, że cel przestanie być śledzony. A może mieć to przykre konsekwencje w postaci tego, że na przykład laserowy Maverick straci swój namiar. Na potrzeby tego samouczka podwiesiłem nam pociski Maverick i bomby JDAM GBU-38. Oczywiście te bomby i Mavericki zostaną omówione w następnych odcinkach, ich użycie. Dzisiaj będzie tylko taki poglądowe użycie dla wszystkich, którzy oczekują tylko tego.
Myślę, że po prostu jakby dokładniej to wszystko omówimy w następnych odcinkach. Czekając na to, aż Maverick, przepraszam, aż Targeting Pod, o właśnie, chciałem powiedzieć, że zanim się uzbroi, jest już gotowy. Dobra, możemy sobie przypisać przy pomocy przycisku Sensor Control Switch Aft nasz Target Designator, czyli nasz kursor do dolnego ekranu, do AMPCD. Przesuńmy go trochę w dół, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Ok. Pierwsza rzecz, jaka nas interesuje, to to, gdzie Targeting Pod akurat patrzy. W tym momencie jest on zwrócony na to poletko tam. Jak sobie spojrzymy, oddalimy troszeczkę i spojrzymy na ekran, gdzieś w tamto miejsce mniej więcej patrzy. Więc 12 stopni w dół w tym momencie, więc mniej więcej gdzieś, o, tam powinien patrzeć. Nawet widzimy tę rzeczkę, więc o, no mniej więcej gdzieś tu. Dobra. Jak sobie przejdziemy nim w lewo na przykład, to zauważymy, że pokazuje nam minus 3 left, czyli w lewo. Jak podejdziemy w górę, to pokaże nam na przykład minus 9. To się zmienia, pokazuje nam aktualne położenie 8 stopni w prawo, right i na przykład, nie wiem, minus 15, 16 stopni, czyli patrzymy w dół. Jak damy sobie w górę, będziemy mieli na przykład 5 stopni czy 6 stopni w górę, aż spojrzymy się na własny samolot. Możemy sobie oglądać Horneta od spodu, jak komu się to podoba. Ok. Jeszcze taka ciekawostka w sumie wizualna. Jak widzicie, Targeting Pod odwrócił głowicę i kamery są widoczne. Omówmy, co jeszcze na nim mamy. Możemy zmieniać pole widzenia zasobnika poprzez przycisk przełączający między wide a narrow. Wide szeroki, narrow wąski kąt widzenia. Wide szeroki kąt widzenia, narrow wąski. Kolejna rzecz to jest zoom. Możemy sobie przybliżyć przy pomocy tych samych przycisków, których używamy do kontrolowania elewacji anteny radaru, podnoszenia jej i opuszczania. Jak naciśniemy sobie Radar Elevation Control, Radar Elevation Antenna, czy tam coś takiego up, ja zaraz wam powiem dokładnie, jak ten przycisk się nazywa. Radar Elevation Control Up. To przybliżamy. Radar Elevation Control Down oddalamy. W porządku. Możemy przełączyć między dwoma trybami. Mamy dostępne FLIR, Forward Looking Infrared, i mamy dostępne CCD. W tym momencie jesteśmy na FLIR, możemy przełączyć na CCD i z powrotem. FLIR będziemy używać głównie do lotów nocnych.
Przynajmniej według mnie jest to bardziej użyteczne w nocy, ponieważ za dnia za bardzo jakby grunt daje nam, grunt jakby za dużo sygnałów podczerwieni nam wysyła. CCD to jest zwykła kamera, Coupled Charge Device, jakoś tak to się rozwija ten skrót. Możemy przełączać między White Hot a Black Hot, Black Hot, White Hot. Czyli na biało wyświetlane są jakby gorące źródła, przepraszam, na czarno będą wyświetlane gorące źródła, na biało będą teraz wyświetlane cieplejsze źródła od otoczenia. Mamy podane takie opcje jak Reticle, które jeszcze nie działa, Out, które też jeszcze nie działa i Operation. Operation to jest mod, znaczy mod, no, tryb operacyjny, w którym znajduje się w tym momencie zasobnik celowniczy, czyli że jest gotowy do użycia. Mamy też Area Target Track, czyli śledzenie określonego obszaru, bądź jeżeli naciśniemy sobie Sensor Control Switch Right, możemy to zmienić na Point Target Track, śledzenie celu poruszającego się na przykład, o ile jest on kontrastujący od otoczenia. Czyli jeżeli cel na przykład wjedzie nam sobie nie wiem, w las, to już jest szansa, że niestety zasobnik celowniczy nie będzie w stanie go śledzić. To sobie pokażemy za chwilkę. Włączmy sobie przede wszystkim Air to Ground Mode. Jeżeli mamy włączony Air to Ground Mode i mamy włączony Master Arm Switch na ARM, możemy przełączyć Laser Target Designator, czyli nasz marker laserowy na ARM. Gdy to zrobimy, wyświetli nam się tutaj opcja L-ARM. Znaczy, że marker laserowy jest gotowy do użycia, natomiast jeszcze jest nieużytkowany. Możemy też zmienić kod wiązki laserowej w tym miejscu. W tym momencie jest on 1688, możemy zmienić na przykład na LTDC, trzeba wybrać na UFC, wpisuję 1625 i widzimy, że się zmieniło na 1625. Kolejna ciekawostka. Miejsce, w które aktualnie patrzy Targeting Pod, jest widoczne na stronie Situational Awareness. Czyli wybierzmy sobie na przykład waypoint pierwszy, żeby też był widoczny waypoint pierwszy. I tutaj mamy ten kwadracik z kropeczką w środku. To jest miejsce, w które patrzy Targeting Pod. Jak widzicie, możemy tym poruszać. Jeżeli przejdziemy sobie na waypoint pierwszy, gdzie znajdują się cele i oddalimy, widzimy, że cele będą bardziej widoczne. Troszeczkę w górę damy, bo w tym momencie patrzymy na morze. O! I mamy nasze cele. Trzeba troszeczkę przybliżyć i jak widzicie, pokazują nam się pierwsze cele widoczne na biało. Jak sobie przypiszemy właśnie, o, teraz mogę pokazać, czym się różni point track od area track. Namierzmy sobie ten cel.
Jak widzicie, jest on śledzony w tym momencie. Jeżeli by, mówię, wjechał w las, czy wjechał w bardziej zróżnicowane po prostu otoczenie, niestety istnieje szansa, że zasobnik celowniczy zgubi go, przestanie go śledzić. Cel musi się odróżniać od otoczenia, musi mieć wysoki kontrast po prostu w stosunku do otoczenia. Ok. Powiedzmy sobie, jak przypisać, ojejciu, cel dla bomb JDAM w trybie Target of Opportunity. Bierzmy sobie bomby JDAM, FUSE na Instantaneous standardowo. Dajemy sobie JDAM Display. Tak jak mówiłem, te bomby zostaną wytłumaczone dokładnie w następnych odcinkach. Wtedy będziemy o nich dokładnie rozmawiać. Teraz przedstawiam to dla tych, którzy już potrafią jakby posługiwać się nimi i chcą tylko wiedzieć, jak użyć do tego targeting poda. Przybliżmy sobie ekran na targeting podzie na maksa. I mamy przycisk Throttle Designator Controller Depress, ten sam co do lokowania na radarze. Naciśnijmy go. Jak teraz oddalimy trochę. Przejdźmy sobie w tryb Mission. I mamy pokazane, że cel jakby został zaznaczony dla bomby JDAM. I są koordynaty wpisane. Kiedyś można to było przenosić jeszcze do trybu pre-planned, natomiast w tym momencie już to nie działa. Najnowszy Chuck Guide do F-18 też podaje, że jest to już niemożliwe. Musieli to zmienić w którejś tam łatce. No niestety, tym razem, żeby wyrzucić kilka bomb naraz, trzeba będzie inaczej, żeby razić kilka celów bombami, trzeba będzie niestety wybierać po kolei cele w trybie Target of Opportunity. Quantity zaznaczmy sobie tylko wszystkie stacje. Teraz jeszcze do Mission. Możemy oddalić. Podlećmy trochę do celu. A właśnie, przełączmy sobie jeszcze na zakładkę HSI. Zasięg tych bomb jest oczywiście wyświetlany na zakładce HSI. No jak wlecimy bardziej w zasięg, timer dobiegnie końca. In range. W tym momencie możemy bomby zrzucić. Pierwsza bomba poszła. Jako że jesteśmy w trybie aktywnej pauzy, to po prostu samolot wisi, a bomba została wystrzelona przed niego. Znajdźmy sobie drugi cel. Ok, jest i drugi cel. Zaznaczmy i wyrzućmy drugą bombę. Teraz możemy sobie popatrzeć, jak bomby spadają. Przyspieszmy trochę. Jak widzicie, bomba się nakierowuje na cel. Leci w jego stronę. Możemy spowolnić już. Ok. I zaraz nastąpi uderzenie.
I bum. Oczywiście nie wycelowałem dokładnie, więc też nie trafiłem dokładnie. Może drugą bombą mi się to uda lepiej zrobić. Natomiast no, tryb Target of Opportunity sam w sobie nie jest specjalnie dokładny, w odróżnieniu do trybu Pre-Planned. O, jak widzicie, no tu też nie było to bezpośrednie trafienie. W porządku, tak się przypisuje cele dla bomb JDAM. Teraz nauczymy się, jak używać laserowych Mavericków w stosunku do celów, jak oznaczać im cele przy użyciu Targeting Poda. Tak, musimy sobie znaleźć po pierwsze cel. Najlepiej jakbyśmy przeszli sobie w Point Track. Tu jest jeden poruszający się. Możemy go ustawić, żeby śledził go znacznik. I teraz tak, przybliżmy sobie. Jeszcze nie jesteśmy w stanie oświetlić celu laserem. Musimy dopiero włączyć Laser Target Designator. W tym momencie wyświetla on się na L-Arm, czyli jeszcze nie jest uzbrojony, nie śledzi, nie oświetla celu. Ustawmy sobie oczywiście wiązkę na 1625. OK. Dla Mavericków tak samo wiązkę musimy ustawić na 1625. Musi się ona zgadzać z tym, kodem, który mamy wybrany na zasobniku celowniczym. OK. Teraz aktywujmy sobie trigger. W tym momencie nie możemy używać już działka pokładowego, ponieważ przycisk do używania działka pokładowego służy nam do oświetlania celu laserem w tym momencie. Jak naciśniemy sobie Gun Trigger Second Detent, zmieniło nam się na Laser Target Designator łamane na R. W tym momencie cel jest oświetlony laserem. OK. Cofnijmy troszeczkę. Przejdźmy sobie na ekran Mavericka. Przypiszmy sobie nasz kursor do lewego ekranu. Naciśnijmy Cage Uncage. Jak widzicie, Maverick jeszcze nie znalazł celu, musimy dopiero się na niego nakierować. O, w tym momencie Maverick widzi już cel. W porządku. Możemy go oczywiście odpalić. Tylko trzeba uważać, żebyśmy cały czas trzymali znacznik na celu. W przeciwnym wypadku Maverick nie będzie w stanie się na niego naprowadzić. Jak widzicie, troszeczkę dym z pocisku nam przesłonił ekran. To również może nam przerwać śledzenie pocisku, więc trzeba na to uważać. Właśnie nie wiem, czy nie przerwało, zaraz się dopiero okaże. O, jak widzicie, Maverick zmylił się przez własny dym. W porządku, nie szkodzi. Zrobimy to inaczej. Ok, znowu uncage dajmy, żeby namierzył swój cel.
Odpalmy Mavericka, uruchommy go. Odbijmy trochę w prawo, żebyśmy nie zasłonili znowu celu dymem. Możemy uruchomić autopilota na trzymanie wysokości, zaznaczyć sobie ATC, żeby trzymał prędkość i patrzeć, co się dzieje z pociskiem. Jak widzicie, naprowadza się na cel, reaguje, schodzi i zaraz nastąpi uderzenie. Cel jest niczego nieświadomy i właśnie wyleciał w kosmos. W ten sposób używa się Mavericków, oznaczenia targeting podem celów dla Mavericków. Jednocześnie podkreślam, trzeba uważać na to, jak się ich używa, bo nawet dym wytworzony przez pocisk potrafi zasłonić po prostu wskaźnik laserowy i Maverickowi już się nie da następnym razem wyznaczyć tego celu. Trzeba wystrzelić następny pocisk, bo on już w momencie, gdy nie wiem dlaczego tak jest, ale w momencie, gdy tak się dzieje, że coś mu przesłoni, nie może już mu wyznaczyć, choćbyśmy znaleźli cel, oświetlili go radarem i tak dalej, nie radarem, tylko laserem, to niestety on się już na ten cel nie namierzy. W porządku, jeśli chodzi o targeting pod, mamy też kilka innych opcji do użytku, które pokażę Wam po krótkiej przerwie. Ok, jesteśmy po tej krótkiej przerwie. Tak. Nasz targeting pod jest w stanie namierzać inne wiązki laserowe, które wysyłają sojusznicze jednostki. Czyli jeżeli wybierzemy sobie opcję LS i wybierzemy dla niej odpowiedni kod, wpiszemy, trzeba tu na UFC zrobić, LSTC, oczywiście dlatego wyświetla się tylko LSTC, nie mamy LDTC, bo mamy wyłączony w tym momencie Laser Target Designator. Trzeba by dać Ground Mode i Air to Ground Mode i Master Arm na Arm. Jak to damy, oczywiście z powrotem nam wróci opcja LTDC. Tym razem musimy użyć LSTC. Przypisujemy sobie 1688. Z taką wiązką będzie oświetlał nam cel sojusznicza, będzie nam oświetlała cel sojusznicza jednostka. I zgłośmy oczywiście do JTAC, żeby oświetlił cel laserem.
Shield 1 1. Laser on. Laser on. Lasing.
OK. Teraz aktywujmy to. Jak widzicie, ten mały diamencik lata, widać go bardziej. I wyszukuje celu, który jest oświetlany przez sojuszniczą jednostkę. Chyba znalazł? Znalazł. Jak widzicie, namierzamy ten cel. Jest on oświetlony laserem przez sojusznika. Nasz laser jest wyłączony. W tym momencie moglibyśmy oczywiście naprowadzić Mavericka, ale raczej służy to do znajdowania celów, do naprowadzania Mavericków w ten sposób też, natomiast to będziemy pokazywać w oddzielnym odcinku. W porządku. Myślę, że możemy wyłączyć to.
Przesunąć sobie. Mamy też opcję, tak jak wspominałem na początku, wyświetlania markera, który jest widoczny w goglach noktowizyjnych. Jako że mamy w tym momencie dzień, nie będzie tego widać. Natomiast tym markerem nie możemy nakierowywać broni kierowanych laserowo. Natomiast służy on jednakże do wskazywania celów. Na przykład innym samolotom, gdzie cele się znajdują, możemy wskazać, bądź na przykład jednostkom naziemnym też można wskazać w ten sposób, gdzie szukać celów. To by było na tyle w tym odcinku. Omówiliśmy sobie działanie zasobnika celowniczego Litening 2 w Hornecie. Służy oczywiście, tak jak wspominaliśmy, do szukania celów, do namierzania ich, do nakierowywania w ten sposób pocisków, do oznaczania celów dla bomb JDAM, również do szukania wiązek laserowych i po prostu do oglądania pola bitwy, do tego, co się dzieje, wynajdywania wrogów. Widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy zajmować się już zrzutem bomb niekierowanych i w kolejnych odcinkach, w których będziemy omawiać uzbrojenie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, zachęcam do pozostawienia komentarza z opinią, ponieważ ja jako autor nie jestem w stanie po prostu krytycznie wszystkiego ocenić, nie jestem w stanie obiektywnie na to spojrzeć. Natomiast Ty możesz to zrobić i chętnie Twoją opinię przeczytam w komentarzu. Zostaw też łapkę w dół bądź w górę, jeśli chcesz. Jeśli Ci się to podobało bądź nie, zachęcam też do dołączenia do nas na Discordzie, gdzie można ze wszystkimi pozostałymi pilotami, którzy tam są, porozmawiać, polatać, wymienić się doświadczeniami. Zachęcam do śledzenia strony na Facebooku, gdzie można pozostać na bieżąco. Do zobaczenia.